A jednak teraz. Dobra. Mm. Teraz wszystko działa. Tylko chciałbym bramkę tylko mm, tak, żeby to było cięcie, niech będzie jest teraz. Bo jak się ja sobie trochę mikrofon odsunę, też by, wy będziecie mnie słyszeć. Ok? Będzie z tym. Działa. E, to działa.
Hold me close till I get up.
Teraz dajcie mi coś sprawdzić jeszcze.
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Nie jestem pewien.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Dobra. Teraz powinno być git.
And on
Tak, teraz jest git. O, kwestia była taka, mm, że wy słyszeliście podwójnie. Teraz chciałbym jeszcze tylko kompresor dodać. Nie pamiętam, jak się to robiło. Eee, słucha. Tak. I teraz muszę sobie sprawdzić, jakie tu miałem ustawienia, bo kwestia jest taka, że teraz e, ja sobie robiłem trochę jakby reset kompa. Postawiłem sobie na nowo e, komputer i teraz nie ma system i teraz nie mam niczego, nie mam ani kompresora, ani ani czegokolwiek. Czy ja zrobiłem tego screena tutaj? Pamiętam, że jakieś screeny już tu były. Hmm. Jest, dobra, spoko. Hmm. A to nie jest to. Ten kompresor. Nie wiem, czy to nie był to. Nie, to nie było. Chyba, że to był kompresor. Hmm, kompresor. Hmm. Piszmy changing setting. Mm, to jest stare jakieś. Ja potrzebuję jakieś nowe. Mm. Dobra, tu jest coś. Mm, to ja sobie tylko ustawię to. Mm. Threshold na minus dwadzieścia sześć zróbmy. Oczywiście.
Dobra, mamy na dwadzieścia sześć. I pięć. Mm, I to będzie na... Dobra. Yy, I teraz, czy to działa? Nie. To niestety nie działa. Dobra. Um, dobra. Eee, uff. Mm, no dobra. A, dobra, bo to nie. Ten e, kompresor ja źle ustawiłem. Bo to nie powinno być tak. Z tego co rozumiem. Kompresor powinien być tutaj. Hmm. Kompresor powinien być tutaj i on powinien być rzeczywiście takie. Na dwadzieścia sześć. Tutaj na dwadzieścia sześć nie będzie. I źródło będzie mikrofon. I teraz e, to przyciszę sobie słuchawki. Dobra. Tak jest git. Tak jest całkiem spoko. Mi się podoba. Mm. Teraz sobie tylko odpalę Twitcha na telefonie, żeby w razie czego, bo streamuję również na Twitchu. Mm. Dobra. Telefon mi spadł. Tam. O! Dziękuję za obserwację. Eee, zero jeden trzy. I to zrobiłem. To jest coś, o czym jeszcze nie powiedziałem. Eee, uwaga, czy ja tu mam... Proszę... Ja mam wejść na swój kanał. O, dobra, jestem. Mm.
Dobra, spoko. Eee, Okej. Okay. Jest spoko. I teraz uwaga. Co zrobiłem? Mm, bo zrobiłem parę rzeczy. To mogę wywalić. Mm, zrobiłem parę animacji dla osób, które zaobserwują mnie na Twitchu. Mm, I to była jedna z tych, bo one są losowo generalnie wybierane. Eee, I uwaga, co jest jeszcze fajne, jeśli chodzi o to, e, to ja sobie, czekaj, jeszcze to odpalę tylko okienko. Eee, tu. Za chwilę się przełączymy na gierkę. Będziemy sobie grać w Streamers Life Simulator dwa. Bo mam. Nie? A... Dobra, to mogę zamknąć sobie. To mi nie jest potrzebne. Mm, muzyka jest za głośno. Tak jak patrzę na te wykresy, no to jest troszkę za głośno. Mikrofon być, powinien być w ten sposób. Eee, dobra. Ja nie mogę Twitcha odpalić. Mi się ten stream nie ładuje. Nie mam zielonego pojęcia. Ciężko to działa. Mm. Mm. Ale już widziałem, że trzeba zwiększyć trochę to, to okienko. Eee, ja sobie zobaczę teraz przed chwilą to, co przyszło, bo nie do końca byłem w stanie zobaczyć, kto to. O, mam tu. Użytkownik kto? Mm. Balexis. Dzięki, Balexis. Piona. Eee, jesteś pierwszą osobą chyba e, od długiego czasu, która mnie zaobserwowała. W sumie to dlatego, że nie streamuję. Nie, w ogóle mi się Twitch nie ładuje. Super. Jak mój internet. To jest kwestia po prostu za dużego bitrate'u. Nie no, internet jest spoko. Tu odpalę Twitcha. Nie, internet jest spoko. Internet jest bardzo spoko, nawet bym powiedział. Wydaje mi się, że to nie jest kwestia internetu, ale mogę się mylić.
Dobra, jest. Mam kanał. Hmm. Nie czaję, nie wiem czemu nie mogę sobie odpalić tego streama. Tak totalnie nie wiem, bo niby jest, niby jest na żywo. Niby jestem na Twitchu na żywo, ale nie, nie widzę tego, żebym był rzeczywiście na żywo. W ogóle mi się Twitch teraz nie chce ładować. sześć tysięcy osiemset sugerujecie. Dobra, ja ustawię wtedy sobie trochę niższy bitrate. Gdzie to było? Tu będzie bitrate. A... O, dziękuję za emotki. Czat. Mm, to będzie trzynaście sześćset. Bo dwa razy tyle potrzebuję, bo to streamuję na dwóch źródłach naraz. To... Uh-huh. Cześć, Discord. Nie wiem, czy nie będzie potrzebny restarcik szybki. A... Czy osoba, która jest na czacie, jest w stanie się odezwać? Takie pytanie. Byłbym szczęśliwy. O. Dobra, dajmy sobie tutaj. Korda, dobra. Mm, okej, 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 okej. Dobra, to działa. Okej, to na razie to bym zostawił. Mm, tak mi się wydaje. A ja odpalę sobie gierkę. Myślę, że to jest jakiś pomysł. Dobra, odpaliła mi się już.
Chciałbym tą rozdziałkę. Chciałbym mógł... To i tak jest kijowo wygląda. Dobra, to nie będzie full screen. Trudno. Muzykę sobie wyciszymy. Ale też uważam, że wyciszyłbym trochę tą muzykę. Tak, żeby ona sobie tylko podgrywała gdzieś tam w tle. Eee, ewentualnie tak. Dobra. Teraz przełączę się na gaming. O właśnie, wy nie widzicie niczego. Wy teraz zobaczycie, wy nie zobaczycie nic. Mm. Wykształcanie. Dopasuj. Nie tak. Dobra, w ten sposób. Wykształcanie i wyśrodkuj w poziomie. Dobra, jest spoko. Tak mi się podoba. Teraz wy widzicie całą gierkę. Nie ma, nie ma z tym problemu. Dobra. Mm. Lecimy sobie, żeby wziąć wąsacza. Mm, nie wiem, czy chcę się w ogóle tutaj w cokolwiek bawić. Weźmy sobie tak. Jest short kosz. Aha, niech będzie max. Piegów nie chcę. Nie wiem, dobra. Mm, niech będzie. Twarz. Eee, nie. Mi się tak szczerze... To jest pozycja. Będzie tak. Start stream, dobra. Eee, co jest? Dobra, to jest za głośno. Powa sobie zwiększę. F P S limit nie, nie będzie, ale wywalę muzykę, bo tak szczerze jest bez sensu. W ogóle, w sumie. Hmm. Bym mógł tylko wziąć, wywalić tak.
Przechwytywanie gry to by było super w ogóle. On chyba nie będzie umiał. Nie będzie. Czy, czy, czy mi to złapiesz? Złapię, ale na wyższej rozdzielczości. Dobra, bo to jest też... Okej. Dobra, teraz jest git. Dobra. Eee... No dobra. Świetne w ogóle efekty dźwiękowe. Eee, no dobra. No dobra, zostałem pobity. Chyba wiem, co robić. No dobra, pięć godzin później. Dobra, jesteśmy tutaj. O Jezu. No tak. E, ja wam od razu na starcie powiem, bo jeszcze zacznie, zanim zaczniemy. E, ja tą grę trochę znam. Ja wiem, o co chodzi, ja wiem te, jak to się wszystko tutaj dzieje i tak dalej. Mm, ja to wiem. I to nie jest żadne tam sekret, że ja to wiem, bo ja oglądałem tą grę. Pokusiło mnie, żeby to obejrzeć trochę, ale sam lubię tą serię gier. Dajcie mi moment, tylko muszę zalogować się jeszcze do Twitcha raz. Super. Eee, ale ja znam trochę tą grę. Ja widziałem mniej więcej, jak ona wygląda, co tu jest, więc nie będzie takiego wow, ale śmiech i w ogóle. Eee, bo ja wiem o paru rzeczach, które tu są. Eee, także no. Mm, to to. A aktualnie zajmuję się tym, żeby zobaczyć. Eee, no. Bo coś tutaj nie działa ze streamem. Więc e, panel kontrolny. Menedżer transmisji. Czy tutaj mam? Rozumiem. Stream działa. Dobra. Teraz. Mm. Stream jest offline według Twitcha. Będzie tu informacja o transmisji. Mm.
Eee, teraz wyszukaj kategorię. I dobra, to ok. Gotowe. Dobra, zostały zaktualizowane. Ale ona, ta jakby stream w ogóle nie działał, nie wiem czemu. Nie wiem dlaczego. Ewentualnie, wiecie co, mogę coś jeszcze, jeszcze jedną rzecz spróbować, ale to będę musiał na chwilę zatrzymać streama, za chwilę po prostu. Eee... Dobra, dajcie mi moment. Ja przestawię jedną rzecz i wtedy wrócę. Mm, zobaczymy, czy będzie.